Witajcie w dzisiejszym odcinku. Dawno nie było kart. Dzisiaj sobie otwieramy Sobble Galar Collection. Taki mały boksik, gdzie mamy 4 boostery, promo karty itp. itd. Ale najważniejszą rzeczą jest ten wielki box, czyli Tag Team Powers Collection. I tutaj mamy powiększoną kartę Umbreon i DarkRai-GX, ale to wszystko zobaczycie później. Zacznijmy najpierw od otwarcia tego, zobaczymy, co my tutaj mamy w naszym stylu oczywiście, czyli wszystko leci w piździec gdzieś na boki. Tu mamy tak, to żebyście sobie widzieli. Więc tak, jak wyjąć te karty? Dalej to jest zrobione do dupy, jak widzę. I tu się chyba nic nie zmieniło. Się coś zmieniło. Się coś zmieniło. A, już widzę, że się zmieniło. Tu jest takie zamknięcie i te karty ładnie nam się jednak wyjmują. Także jednak coś się zmieniło całkowicie na plus. Mamy tutaj Sobla w wersji holo, mamy tutaj Grookey'ego w wersji holo i mamy również Scorbunny w wersji holo. Do tego jest code card i mam nadzieję, że ten code card bardzo dobrze widać. Chyba właśnie tak, będzie dobrze widać. To są te karty, jeszcze pokażemy je po prostu trochę bliżej. Oto Scorbunny, Grookey i Sobble. Ja tak patrzyłem, bo muszę się przyzwyczaić, jak jest ustawiona kamera, bo tak jeszcze kart nie nagrywaliśmy. Te ogólnie promo 3 to polecą do kogoś listownie i za co to powiemy sobie na koniec odcinka, także ja to sobie odkładam na bok, żeby mi to nie uciekło, będzie gruba paka, że tak powiem. Do tego jest Zacian V, powiększona karta holo. To też poleci do tej osoby. I oczywiście mamy jeszcze przypinkę Grookey'ego. To już nie wiem, czy będzie widać. O, widać przypinkę Grookey'ego, bardzo dobrze, super. I to też poleci do dalej tej samej jednej osoby. Najważniejsze, zaczynamy, czyli 4 boostery. Zobaczmy, jakie boostery tutaj mamy. Mamy Cosmic Eclipse, mamy Unbroken Bonds, Cosmic Eclipse, XY Evolution. To jest mega stara paka, to już można powiedzieć, że to jest vintage. Co oni tam wrzucili? Się zastanawiam w ogóle, czy w tym się już chyba przekładało, tak mi się wydaje. Czyli to będzie tak, aha, code card sobie zobaczyłem. Code card dla was. I tu mamy Raz, dwa, trzy i chyba w ten sposób. Albo coś zrąbałem. Mamy trainera. Zaraz, zaraz. Mamy trainera. O, ja sobie tak usiądę. Mamy trainerka, Pokédex, Trainer Potion, Magmar. To oczywiście są reprinty pierwszych kart, jak widzicie. Vulpix, coś zrąbałem, bo tu mamy Energy. Magikarpia mamy, Wedla, Electabaza. Mamy Ninetalesa Break. To jest taka karta. I naszym rarem jest niby Starmie, także bez szału, ale Ninetales Break zawsze spoko. Te karty lecą oczywiście gdzieś tu na dół. Czas na Cosmic Eclipse. I tu się przekładało już 4 karty z tego, co ja kojarzę, a nie 3. To ja coś zrąbałem. Dawno nie otwierałem, wyleciało z głowy. Dobra. Czyli tak. Code card. I ja nie widziałem, jaki ten code card ma kolor. I co, odwracamy tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Przekładamy. I jest energia wróżkowa, wszystko się zgadza. Rotom, Trainer Erika, Jolteon, ale fajna grafika tego Jolteona. Rowlet, Lilpump, Scrap, Pikachu, Stufful, Absol jest naszym reversem i rarem jest Emboar, niestety nic ciekawego. Teraz czas na Unbroken Bonds. Tutaj na boosterku mamy Lucario i Melmetala. O, tutaj mamy tak, Krabby, Code Card. Żeby nie wiedzieć, czy jest biały, czy jest zielony, bo to wtedy nam zdradza, czy jest dobra karta. Raz, dwa, trzy i cztery. Przekładamy. Ładnie ułożone, żeby sobie nic nie zdradzać. Mamy energię, mamy Tyroga, Happiny, Metal Core Barrier, Krabby, Tangela, Oddish, Wooper. Ten Wooper jest taki od tej wody zielony zamiast niebieski. Cotton, Gastly jest naszym reversem, a rarem jest zwykły Butterfly. Latające masło nas nie interesuje. I ostatni booster z tego paka, czyli Cosmic Eclipse, gdzie mamy aż 3 Baby Poxy, mamy Clefę, Igglybufa i Togepi w nastrojach takich bojowych. Widzicie, takie trio, one idą dać ci w pierdol, ty to czujesz, ty to widzisz. Nie chcę się otworzyć.
Beznadziejne karty kupiłam.
Tak, to są karty od Agi pod... Uwaga, pod choinkę i dopiero je teraz otwieramy. Może ostatnia paka będzie magiczna. Czas na code card, żeby sobie nie zdradzić, jaki... Wow, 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 za blisko. Jaki on ma kolor. I co my teraz robimy? Odwracamy. Raz, dwa, trzy i cztery.
Mamy energię, którą bardzo lubi Pikachu. Mamy Guzmę i Hola Trainera, Anoryta, Gluma, Swirlixa. Mamy Alolan Grimera, Slugmę, Chinchała, Kosmoga, Kyroga w wersji Reverse i zwykłego alańskiego Muka. No to szału nie ma ogólnie z tej paki, bo dostaliśmy tak naprawdę jedną spoko kartę, czyli tego Ninetalesa w wersji Break. No ale zawsze coś. Czas przejść do menu głównego, znaczy do dania głównego, czyli wielki box. Taka nie jest pocieszona, że z jej boxa poleciało takie gówno. No ale to nie jest Agnieszki wina, to nie jest Agnieszki wina, to jest wina jakiegoś Chińczyka, który to pakował. Czas to otworzyć. Tutaj sobie popatrzcie, ja sobie pootwieram to z tej strony. Aha, czyli tutaj dalej wyjmowanie kart jest spierdolone. I żeby to wyjąć i nie popsuć, to trzeba się naprawdę postarać. To jest kodzik z całego boksa dla was. Okej. Zaraz wam pokażę, jak to są karty, tylko no trzeba naprawdę... Ja nie znoszę tego, jak oni to tutaj pakują, bo to trzeba odważyć, wyciągnąć tej karty, nie uszkodzić. Naprawdę... O, ładnie wystrzeliły chociaż teraz. No, chociaż to się udało. Czas pokazać, co my tutaj mamy, bo nie tylko te karty, które jakby są widoczne, ale również są jakby karty tam z tyłu jeszcze ukryte. Także to weźmiemy, żeby nam <clears throat> nie wariowała ostrość. Mamy Carracosta GX. Mamy to, co jest najfajniejsze w tym boksie, czyli Umbreon, damy bliżej, Umbreon i DarkRai GX, to jest promo oczywiście. Do tego był z tyłu jeszcze schowany Regigigas Holo, Eevee GX i do tego jeszcze był z tyłu Glaceon schowany. No i Espeon i Deoxys, karta GX, też promo. I na koniec zwykły Leafeon. Jeżeli chodzi o tego Espeona z Deoxysem, to również taki sam box jest w wersji Espeon i Deoxys i wtedy dużą kartą jest właśnie Espeon z Deoxysem GX. Ja zaraz wam pokażę. Tak właśnie wygląda ta duża karta powiększona. Robi swoją robotę. No i to ląduje dalej do paczki dla jednego z was. No i co najważniejsze, czas wyjąć sobie tutaj boosterki. Co my tutaj mamy? Mamy raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7. Mamy 8 boosterów, więc mamy co tutaj otworzyć. Mamy Sun and Moon zwykłe, Cosmic Eclipse, Sun and Moon Lost Thunder, Sword and Shield, Celestial Storm, Sword and Shield, Cosmic Eclipse i Evolution. Także zaczniemy od tego najstarszego, czyli to jest Evolution. Te tutaj sobie na bok odłożymy. Miejmy nadzieję, że coś zajebistego nam poleci. Dobra, tu jest karta energii pierwsza. Jak to się robiło tak? To jest tu. Zjebałem, jest białe, czyli coś fajnego, okej. No bo to są te stare karty, ja zapominam, jak to się robi. Polecimy normalnie, mamy energię, mamy Pikachu reprinta, Growlithe'a, to są wszystko reprinty oczywiście. Nidoran męski, Raticate Reverse Holo i Pidgeot X jest naszym rarem, jest fajny rar. Do tego jest jeszcze Machoke, Koffing i Kakuna. Te karty odkładamy, a Pidgeot EX od razu leci do koszulki. Przejdźmy teraz do Cosmic Eclipse Sun and Moon. Coś mi się wydaje, że Cosmic Eclipse było chyba ostatnim Sun and Moon? Ale chyba jednak mi się wydaje źle. Kurwa, znowu źle wyjąłem. Zielony, czyli tu już nic nie mamy dobrego. Raz, dwa, trzy i cztery. Energia Pikachu, Dartrix, Cosmoem, Mawile, Psyduck, Trapinch, dobrze mam nadzieję, do Oddish, Rufflet, tego dalej w Pokemon Go nie dostałem z GBL-a, Piplup, reversem jest Iwka i rarem jest Lanturn, także grubo, grubo, grubo. Czas na Sword and Shield, czyli to, co teraz jest, jakby powiedzieć, znowu źle otworzyłem. Ale to muszę... O! Code card. Ale ja już widziałem, że tam jest zielone, także nic ciekawego nie dostaniemy. Raz, dwa, trzy i cztery. Energia ognista, Rhydon, Big Charm, Tweki, Twaki, Tweki, taki tam. Chutel, taki żółw, Blipbug, Rhyhorn, to też zapomniałem, jak to się czyta, Goldeen, Galariański Zigzagoon, Mudsdale jest naszym rarem, także no szału nie ma, dupy nie rwie. Czas na Sun and Moon Celestial Storm. Dobrze otworzyłem, tak, nic nie patrzę. I teraz tak, o! Jest code card.
Ja nie widzę, jaki on tam ma kolor. I teraz raz, dwa, trzy i cztery. Także teraz się udało. Teraz się udało. Mamy energię znowu ognistą. The Masked Royal, Oricorio, Pupitar, Cacnea, Ladwisk, Trico, Skitty Shitty, Spinarak, Wishmur jest naszym reversem i rarem jest Scizor GX, także bardzo dobrze, bardzo ładnie. Scizor GX, trzeba wam pokazać Scizora GX. O, Scizor GX. Tak jakoś, o tak, tu. Dobra. Myślę, że było wystarczająco dobrze Scizora GX widać. Okej, okej. Teraz znowu wracamy do Pokémon Sword and Shield. Ja muszę inaczej usiąść, bo źle siedziałem i plecy zaczęły boleć. Mam nadzieję, że dalej tam się łapię w kadr, bo siedzę bardziej wyprostowany. I teraz tak. Okej, okej, jest tak, jest dobrze, jest dobrze. Wyjmujemy to. Wyjmujemy. I teraz tak, code card. Jest ok, jest w ten sposób. O. Jest ok. Ja nie patrzę, jaki tam jest kolor. Raz, dwa, trzy i cztery. Znowu energia ognista. Może jest tak dla nas energia ognista szczęśliwa. Great Ball, Potion, znowu Rhydon, Snom, Mawile, Gossifleur, taki trochę mi się kojarzy ta nazwa jakby, nie wiem, Messerschmitt i tak dalej to brzmi. Gossifleur i tam wiecie, bum bum, naziści i te sprawy. Goldeen, Diglett, Minccino jest reversem, a rarem jest po prostu zwykły kurwa Claydol. Tego nigdy nie otwierałem. Sun and Moon Lost Thunder, bo miałem długą przerwę w kartach. Jakoś tak wyszło, że nie wiem, nie miałem ochoty w ogóle kart otwierać, nie wiem dlaczego. I teraz to jest tak. Dobrze, tak, jest code card. Tutaj jest code card. Jest ok. Jest raz, dwa, trzy i cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. Znowu <laughs> energia ognista. Ja się pytam, o co chodzi. Girafarig, Carbuncle, Shiinotic, Larvitar, Tangela, Nincada, Chinchou, Mareep, Ho jest naszym reversem, a rarem jest Heatran Holo. Heatran Holo. Dobra, nie stresuj się, Rafał, spokojnie, oddychaj, zostały nam jeszcze dwa boosterki. Tak, dobra, Sun and Moon otwórzmy. Sun and Moon. Jak to się tu wyciągało?
Tak. Nie. Kurwa, zjebałem znowu. <laughs> Ja nie wiem, mam downa dzisiaj. Nie pamiętam, jak się karty otwiera. Raz, dwa, trzy, cztery. A najgorsze było to, że widziałem, że tam jest zielony kot. Także co? Energia, Potion, Torkat, Poison, coś tam, gówno, Wingu, Lilpup, Cosmog, Pelipper, Reverse i jakaś, nie wiem, LGBT suka, zwykła rar. I ostatni booster. Tutaj nie możemy zepsuć. Otwieramy to tyłem, basta tyłem. Tyłem otwierasz do siebie i wtedy widzisz Pokemona, tak. I teraz wysuwasz koło. Kurwa nie, tak. Co tam jest?
No jedziesz z koksem.
No dobra. Raz, dwa, trzy i cztery. Energy, Tackle, Dhelmise, Chaotic Swarm, Magnemite, Eevee, Flabble, Sneasel, Natu, Oddish Reverse.
Ciśnij, bo...
Nie no kurwa. Jakbym mógł, nie był w domu, to bym jeszcze to podpalił. No powiem tak, nie? Jak na dwa boksy i jeden boks jest mega duży i z tego jednego mega dużego boksa dostaliśmy tylko jednego z, tak powiem, słabego EX-a. Jezus, się gubię w tej kamerze. O, EX-a takiego. I Scizora GX. Nie licząc oczywiście promo, które są zajebiste, zwłaszcza Espeon i Darkrai, to to jest szrot totalny. Jeżeli tak wyglądają ogólnie zawartości tych boksów, jeżeli ktoś z was te boksy otwierał, dajcie znać, bo to jest jakaś tragedia, co dzisiaj poleciało, naprawdę. Jestem w ciężkim szoku. Gdyby nie te proma, to bym w ogóle rozwalił tu wszystko dookoła mnie. Tak to raczej wygląda. Jeżeli chodzi o koszulkę, to w społecznościach był link dodany i można kupić sobie Adidas Pokemon, to są Pokemony. Na plecach jest napis Pokemon Trainer. A my widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie pochwalę się, jak dobrze idzie mi obecny event. Kluję shiny jak pojebany ogólnie. Nie łapię, ale kluję i do tego momentu, jak będę to nagrywał, może coś się zmienić. Także widzimy się niedługo, cześć. Zapomniałem jeszcze o jednym, żeby dostać Tag Team, Umbreon i Darkrai, Zacian V, trzy karty promo holo ze starterami z Galar i przypinkę Sobla.
To musicie skomentować filmik komentarzem. Musicie skomentować filmik komentarzem. Komentarzem. Hashtag zostań w domu. Po prostu. Hashtag zostań w domu. I ja z hashtag zostań w domu wybiorę sobie komentarz losowo. I to wszystko poleci do jednej osoby. Cześć.